Co to znaczy, że ktoś zbawiony będzie jak przez ogień? Stwierdzenie to pochodzi z tematycznie dłuższego fragmentu pochodzącego z pierwszego listu Pawła do Koryntian, w którym to fragmencie Paweł mówi najogólniej o zbawieniu wyłącznie w Jezusie, nazywając Jezusa jedynym fundamentem oraz tym, że zbawieni otrzymają po śmierci na sądzie Jezusowym nagrodę stosowną do tego, jaką budowlę swojego życia, życia ucznia Jezusa na tym fundamencie wznieśli. Posłuchaj tym razem dłuższego fragmentu, ale jak powiedział David Pawson, jeden z bliskich mi nauczycieli słowa, w każdym nauczaniu w sumie najwartościowsze i najpewniejsze dla słuchacza jest słuchanie Słowa Bożego. Ono jest na pewno doskonałe, a to, co komentuje człowiek, zawsze ułomne. Tak więc czytam Słowo Boże. I ja, bracia, nie mogłem mówić do was jako do duchowych, lecz jako do cielesnych, jako do niemowląt w Chrystusie. Poiłem was mlekiem, nie stałym pokarmem, bo jeszcze go przyjąć nie mogliście, a i teraz jeszcze nie możecie. Jeszcze bowiem cieleśni jesteście. Bo skoro między wami jest zazdrość i kłótnia, to czyż cieleśni nie jesteście i czy na sposób ludzki nie postępujecie? Albowiem jeśli jeden mówi, ja jestem Pawłowy, a drugi, ja Apollosowy, czyż cieleśni nie jesteście? Bo któż to jest Apollos, albo któż to jest Paweł? Słudzy, dzięki którym uwierzyliście, a z których każdy dokonał tyle, ile mu dał Pan. Ja zasadziłem, Apollos podlał, a wzrost dał Bóg. A zatem ani ten, co sadzi, jest czymś, ani ten, co podlewa, lecz Bóg, który daje wzrost. Bo ten, co sadzi i ten, co podlewa, jedno mają zadanie i każdy, teraz uważaj, własną zapłatę odbierze według swojej pracy. Albowiem współpracownikami Bożymi jesteśmy. Wy rolą Bożą, budowlą Bożą jesteście. Według łaski Bożej, która mi jest dana, jako mądry budowniczy założyłem fundament, a inny na nim buduje.
Każdy zaś niechaj baczy, jak na nim buduje. Albowiem fundamentu innego nikt nie może założyć oprócz tego, który jest założony, a którym jest Jezus Chrystus. A czy ktoś na tym fundamencie wznosi budowlę ze złota, srebra, drogich kamieni, z drewna, siana, słomy, to wyjdzie na jaw w jego dziele. Dzień sądny bowiem to pokaże, gdyż w ogniu się objawi, a jakie jest dzieło każdego wypróbuje ogień. Jeśli czyjeś dzieło zbudowane na tym fundamencie się ostoi, ten, i znowu uważaj, zapłatę odbierze. Jeśli czyjeś dzieło spłonie, ten szkodę poniesie. Lecz on sam zbawiony będzie tak jednak, i tu nasze dzisiejsze stwierdzenie, jak przez ogień. Jak pewnie zauważasz, w całym tym fragmencie Paweł dwa razy mówi, że przy spotkaniu z Jezusem osoby zbawione otrzymają stosowną nagrodę lub też, że poniosą szkodę, tej nagrody nie otrzymując. Ale mówi też i mówi przede wszystkim, że wszyscy, którzy budowali na fundamencie Jezusa, będą zbawieni, bez względu na otrzymaną nagrodę lub jej brak. Paweł przyrównuje życie ucznia Jezusa i uczynki, jakie w czasie tego życia pełnił, do budowli wzniesionej na fundamencie Jezusa. I wymienia sześć materiałów, jakie można do tego budowania użyć. Trzy takie, które na Jezusowym sądzie wytrzymają próbę ognia, czyli złoto, srebro i drogie kamienie. I wymienia trzy takie, które spłoną, gdy zostaną skonfrontowane z ogniem, a mianowicie drewno, siano czy słomę. I zwróć uwagę, że Paweł wspomina o nagrodzie nie tylko w kontekście całego życia ucznia Jezusa, ale też konkretnie. Mówi o niej w kontekście służby dla innych, służby nauczania, napominania i budowania innych współwierzących na ich drodze za Jezusem. Bo i do tego absolutnie każdy wierzący jest powołany i jest do tego przeznaczony, choć tak wielu myśli, że to praca wyłącznie dla zatrudnionych na etatach księży i pastorów. Podsumowując więc, cały ten fragment jest nauczaniem Pawła skierowanym do niedojrzałych ciągle Koryntian, nauczaniem mówiącym, że choć są zbawieni, jeśli budują na fundamencie Jezusa, to w ciągu ich życia waży się ich nagroda lub jej brak. Gdy budowla ich życia zostanie poddana sądowi Jezusa, a sam proces osądu Paweł opisuje na przykładzie różnych materiałów użytych do zbudowania budowli życia.
I na przykładzie ognia, którym testuje się wytrzymałość tej budowli. Złoto, które Paweł podaje jako najcenniejszy budulec, złoto to używane jest zresztą w innych miejscach Nowego Testamentu jako obraz jakości życia i jakości charakteru ucznia Jezusa. I już na koniec. Zwróć uwagę, że fragment ten mówi o ocenie uczynków uczniów Jezusa, a nie o ocenie osoby. Mówi o ocenie uczynków, które miały już miejsce w przeszłości i nie można ich już naprawić. Zaś sama osoba, jej los wieczny oceniany jest na podstawie fundamentu, na jakim ta osoba budowała, a nie na podstawie tych uczynków. I zwróć również uwagę na to, że fragment ten, gdy mówi o traktowaniu ogniem budowli czyjegoś życia, mówi, że dzieje się to jak przez ogień. A więc, że jest to obraz stworzony na potrzeby przekazania tego nauczania. Nauczania o naturze Jezusowego sądu. Sądu nad kimś, kto i tak już jest zbawiony. Nie jest on przez ogień palony, ale zdoła uciec z palącej się budowli. Tak więc w tych kilku poprzednich zdaniach pozwoliłem sobie powiedzieć, czym ten fragment jest. Ale pozwól też, że powiem również, czym on na pewno nie jest. A to, czym ten fragment nie jest, sprowokowało mnie właściwie do zrobienia tego odcinka z serii Co to znaczy? A powodem tym jest fakt, że na tym samym fragmencie oparte jest w dużej mierze nauczanie o czyśćcu. Każdy z nas, Polaków, z pewnością słyszał kiedyś o czyśćcu. Ale dla przypomnienia powiem, że czyściec to miejsce, a teraz coraz częściej mówi się, że czyściec to nie tyle miejsce, a przejściowy stan człowieka po jego śmierci, po śmierci człowieka, który umarł co prawda pod łaską Bożą i będzie ostatecznie zbawiony, ale musi przejść proces ostatecznego oczyszczenia duszy, aby potem przebywać w obecności Boga, a użyty przez Pawła obraz ognia jest właśnie tym, co człowieka ma po jego śmierci ostatecznie oczyścić. Jak widać jednak z przeczytanego przed chwilą szerszego fragmentu, Paweł w ogóle nie mówi o tym, że jakaś osoba po śmierci musi być dodatkowo czyszczona, a mówi wyłącznie o ocenie, o teście już dokonanych uczynków tej zbawionej osoby w celu ustalenia właściwej dla tej osoby nagrody lub jej braku.
Nie da się więc nauczania o czyśćcu oprzeć na tym właśnie fragmencie, ale nie da się go również oprzeć na żadnym innym fragmencie Nowego Testamentu, gdyż Nowy Testament nigdzie nie naucza o dodatkowym procesie duchowym, jaki ktokolwiek przechodzi po swojej fizycznej śmierci. Tym bardziej, że list do Hebrajczyków naucza. A jak postanowione jest ludziom raz umrzeć, a potem sąd. Po śmierci przychodzi sąd, a nie proces dodatkowego oczyszczenia. I dla porządku dodam jeszcze, że słowo czyściec nie występuje nigdzie w Nowym Testamencie. Zwolennicy czyśćca twierdzą również, że osoby ciągle żyjące mogą wpływać na proces oczyszczenia osób już zmarłych. Dlatego dla podparcia tej możliwości zwracają się do Starego Testamentu, ale nie do ksiąg kanonicznych, które to księgi kanoniczne również nigdzie nie wspominają o czyśćcu, ale do ksiąg zwanych deuterokanonicznymi lub apokryficznymi. To nie te same, ale podobne terminy, a których to ksiąg Żydzi nie zaliczają do natchnionej przez Boga Biblii hebrajskiej. A mianowicie zwracają się do drugiej księgi Machabejskiej, do rozdziału dwunastego, do wersetów od trzydziestego drugiego do czterdziestego piątego. Nie będę ich cytował, ale powiem tylko, że chodzi o śmierć żołnierzy Judy Machabeusza, którzy polegli w bitwie, gdyż pod ubraniami mieli zakazane zakonem przedmioty poświęcone innym bóstwom. I sam tekst tej księgi wskazuje, że był to powód ich śmierci na polu bitwy. Nawet więc Księga Machabejska zalicza ich do bałwochwalców. A mimo to Juda Machabeusz postanawia zebrać wśród ludzi środki finansowe, aby w Jerozolimie złożono pośmiertną ofiarę przebłagalną za tych zabitych, aby zostali pośmiertnie uwolnieni od swojego grzechu. I jest to koncepcja, jakiej nie można znaleźć w hebrajskim kanonie Starego Testamentu, czyli w księgach uznawanych za natchnione przez Boga. A poza tym fragment ten nadal nie naucza o czymś takim jak czyściec. A jego treść, według zwolenników czyśćca, usprawiedliwić mogłaby wyłącznie czynione od setek lat ofiary mszalne za dusze osób już zmarłych, a według tej doktryny przebywających w czyśćcu.
W opisie niniejszego filmu załączam odnośniki do innych wersetów i fragmentów, które stanowią podstawę nauczania o czyśćcu. Jest ich jeszcze kilka i na ich podstawie możesz samodzielnie ocenić, czy te fragmenty tego nauczają, czy nie. Tyle o czyśćcu. Ale dla każdego z nas najważniejsze powinno być jasne i oczywiste nauczanie dzisiejszego fragmentu, fragmentu zawierającego nasze stwierdzenie zbawiony jak przez ogień, w którym chodzi o zbadanie jakości duchowej budowli, jaką każdy zbawiony przez wiarę w Jezusa w swoim życiu zbudował. A od tego testu ognia zależeć będzie nasza nagroda w niebie albo jej brak. Materiał o nagrodach w niebie wkrótce.